Krystyna Pawłowicz wszystkim dała się poznać z niezbyt pozytywnej strony. Posłanka niejednokrotnie wygłaszała komentarze bardziej niż kontrowersyjne. Tym razem dosłownie wystrzeliła jadem, ale ów atak bardzo szybko obrócił się przeciwko niej. Krystyna Pawłowicz jest postacią w polskiej polityce absolutnie osobliwą. Posłanka nie raz i nie dwa zdobywała się na komentarze i zachowania, które wywoływały w całym kraju falę oburzenia. Nie inaczej jest w tym przypadku. Posłanka wystrzeliła jadem w stronę Brigitte Macron, pierwszej damy Francji. Tym razem jednak paskudny atak z jej strony momentalnie obrócił się przeciwko niej. Krystyna Pawłowicz zaatakowała Brigitte Macron. Krystyna Pawłowicz skomentowała zdjęcie prezydenta Francji i pierwszej damy, które zostało im zrobione w muzeum. Widzimy na nim, jak małżonkowie się całują. Posłanka bardzo nieelegancko odniosła się do różnicy wieku, jaka jest między parą prezydencką. Jej paskudne słowa momentalnie sprowokowały internautów do reakcji. Nie pozostawili na niej suchej nitki. A podobno eksponatów w muzeum nie wolno dotykać, tak brzmiał komentarz Pawłowicz pod zdjęciem prezydenta Francji zamieszczonym na Twitterze. Internauci masowo udostępnili post członkini Prawa i Sprawiedliwości, ona sama zaś znalazła się pod naporem zmasowanej krytyki. Pani poseł, pani po skończonej karierze politycznej, powinna zająć się kabaretem, sukces pewny, chyba ktoś się na konto włamał, pani chamstwu dorównuje chyba tylko gargantyczne obżarstwo, pani poseł wypowiedź trochę poniżej godności, tylko dziewica mogła takie słowa wypowiedzieć, no fakt pani jako eksponat nigdy nie będzie tknięta, to tylko kilka z komentarzy pod wpisem krewkiej posłanki PiS.
Krystyna Pawłowicz starsza od Macron o rok. Internauci dość bystro zauważyli, że Pawłowicz jest od Brigitte Macron starsza o rok. Momentalnie odwrócili atak, który wystosowała w stronę pierwszej damy Francji w jej stronę. Zwrócili uwagę, że skoro żonę Macrona nazywa muzeum, to sama siebie nazwać powinna jeszcze gorzej. Być może w końcu, następnym razem, Krystyna Pawłowicz przemyśli to, co publikuje w internecie. Jednakże nadzieję na to troszeczkę odbiera fakt, że podobno na komentarze, które zwracały uwagę na niewielką różnicę wieku między paniami, posłanka miała odpowiedziała, ona jest muzeum, a ja ciągle liceum.